Czy masz czasem wrażenie, że robisz wszystko jak trzeba, ale efekty są odwrotne od zamierzonych? Że im bardziej się starasz, tym gorzej wychodzi? W tym odcinku opowiem Ci o jednej z najbardziej przewrotnych, a jednocześnie genialnych zasad stoickiego myślenia. Zainspirowani Epiktetem i Wiktorem Franklem, przyjrzymy się temu, dlaczego czasem warto zrobić dokładnie odwrotnie, niż podpowiadają instynkty. Epiktet mówił, co może nam pomóc w zwalczaniu nawyku? Spróbuj czegoś odwrotnego. Frankl stosował tak zwaną paradoksalną intencję. Jeśli nie możesz zasnąć, zamiast się uspokajać, spróbuj postarać się nie zasnąć. A może ty też masz w życiu obszar, gdzie ciągłe próby, presja, starania nie przynoszą ulgi, a tylko frustrację? Sam przerabiałem to wiele razy i dopiero gdy puściłem kontrolę, coś się zmieniło. Jeśli czujesz, że czasem tkwisz w błędnym kole, spróbuj dziś czegoś odwrotnego. A jeśli chcesz głębiej uwolnić się od napięcia, poproś w komentarzu o link do darmowej medytacji czakry splotu słonecznego. Pomaga setkom osób w pracy z emocjami, szczególnie gniewem.
26 czerwca.
Paradoks odwrotności. Spróbuj czegoś odwrotnego. Czasem to, co wydaje się najlogiczniejsze, nie działa, bo to część problemu. Zamiast walczyć z nawykiem, przestań walczyć. Zamiast próbować zasnąć, staraj się nie zasypiać. To nie paradoks. To stoicka praktyka dystansu. Gdy złamiesz schemat, może pojawić się coś nowego. Co może nam pomóc w zwalczaniu nawyku? Spróbuj czegoś odwrotnego.
Epiktet. 27 czerwca.
Czy twoje reakcje cię zdradzają? Czy zdarzyło ci się kiedyś zareagować przesadnie, przez drobiazg, a potem czuć, że coś cię poniosło? Co to mówi o tobie? Teraz spojrzymy na stoickie podejście do przeciwności. Jak mówi Seneka, uciekaniem przed losem nie przystoi mężczyźnie. Ale dziś nie chodzi o płeć, chodzi o siłę charakteru. Pokażę ci, jak małe trudności potrafią obnażyć nasze wnętrze i jak możesz to wykorzystać, by lepiej poznać siebie i wzmocnić spokój.
Walt Bettinger z firmy Schwab testował kandydatów, zamawiając im celowo złe śniadanie. Po co? Bo reakcja na niedogodność mówi więcej niż 1000 słów. A jak ty reagujesz, gdy coś nie idzie zgodnie z planem? Czy każda przeszkoda wywołuje irytację? A może jesteś już w miejscu, gdzie nawet chaos potrafisz przyjąć z dystansem? Sprawdź, co naprawdę kryje się w twojej reakcji. A jeśli chcesz, napisz w komentarzu. Wyślę ci darmową medytację, która pomoże ci nauczyć się dystansu, zanim emocje przejmą kontrolę. 28 czerwca to świetna okazja, by połączyć temat współczesnej presji perfekcjonizmu z konstruktywną stoicką samodyscypliną. Nie musisz się biczować. Stoicka droga do rozwoju bez poczucia winy. Czy zdarza ci się karać siebie za błędy? Czujesz winę nawet wtedy, gdy próbujesz się poprawić? Dziś porozmawiamy o tym, że stoicyzm nie polega na samobiczowaniu. W świecie, gdzie perfekcjonizm jest walutą, stoicy przypominają, można żyć prosto i dobrze, bez umniejszania sobie. Marek Aureliusz był samokrytyczny, ale nie upokarzał siebie. Stoicy nie mówili o sobie bezwartościowa kupa G. Wręcz przeciwnie, stawiali wysokie standardy, ale wybaczali sobie błędy. Współczesny świat popycha nas do bycia doskonałym, a stoik powie bądź lepszy, ale nie bądź katem dla samego siebie. Jeśli też czujesz, że czasem za dużo od siebie wymagasz, napisz w komentarzu chcę spokój. Wyślę ci darmową medytację, która pomoże ci puścić napięcie i odzyskać równowagę. 29 czerwca. Nie urodziłeś się gotowy. Ukształtuj się sam. Czy zdarza ci się mówić taki już jestem albo wszyscy tak robią? Dziś, 29 czerwca, stoicy przypominają, nie rodzimy się wolni od ego, pokus czy gniewu. Tacy ludzie to efekt pracy, nie przypadku. Wymówki, nie miałem dobrego przykładu, nie umiem, to tylko ochrona przed wysiłkiem. A prawda? Każdy może się zmienić. Trzeba tylko uznać to za priorytet i krok po kroku działać.
Marek Aureliusz mówi: możesz powściągnąć arogancję, wznieść się ponad ból i nie złościć się na niewdzięcznych. To nie deklaracja, to instrukcja działania. Ludzie, których podziwiasz, też kiedyś nie ogarniali, ale stali się tym, kim są, bo nie szukali wymówek. Dziś zrób coś inaczej. Napisz w komentarzu „działam”. Wyślę Ci prostą technikę, która pomaga przełamać pierwszy opór.
30 czerwca.
To, co Ci przeszkadza, jest Twoim nauczycielem.
Kiedy ostatnio coś poszło nie po twojej myśli?
A teraz najważniejsze. Co zrobiłeś z tą przeszkodą? 30 czerwca stoicy przypominają: nie wszystko da się kontrolować, ale wszystko można wykorzystać. Przeszkoda, usterka, opóźnienie. To szansa, by trenować cierpliwość. To okazja, by uczyć się wybaczania. To moment, by rozwijać odporność psychiczną. Twój umysł jest elastyczny. Niech trudność stanie się Twoją drogą. Marek Aureliusz pisał: to, co utrudnia działanie, przekształca się w zadanie pozwalające czynić postępy. Przeszkoda na drodze staje się drogą. Dziś zrób ćwiczenie stoickie. Pomyśl o czymś trudnym, co ci się dziś przydarzyło i znajdź w tym ćwiczenie dla umysłu lub serca. Udostępnij ten film komuś, kto właśnie mierzy się z trudnością. Napisz w komentarzu: zmieniam przeszkodę w drogę i podejmij świadomie stoickie wyzwanie na dziś. Przeciwności pokazują, kim jesteś naprawdę. Wybaczenie sobie to nie słabość, to droga ku sile. Wymówki zamykają drogę. Praktyka cnót ją otwiera. A każda przeszkoda może stać się Twoim nauczycielem, Twoim lustrem, Twoim narzędziem. Nie uciekaj, nie narzekaj, działaj.
Stoicy nie byli idealni, ale codziennie wybierali rozwój. Ty też możesz. I właśnie dziś jest dobry dzień, by zacząć.